A mnie mówili, że u pani spodzień można kupić.
A nie, już ym, dżinsów nie sprzedajemy, branżę zmieniamy.
A, a na jaką?
Najlepszą spirytę, to znaczy czekolada. O,
Czekolada, pani powiada.
proszę.
A co tu się dzieje?
To pan zapytał, czy dżinsy może kupić, ale powiedziałam, że nic takiego nie mamy.
Ja właśnie wychodziłem. Do widzenia.
Coraz gorzej ich w tej milicji trenują.
A co, on z milicji był?
Kurtka z demobilu, udawany luz, wredne oczka, no przecież każdy głupi by zauważył. Poza tym my nigdy nie mieliśmy klientów z ulicy. Smerf. Tajniak jak nic.
Jasna cholera.